Cześć, witam was, tutaj to nie ja, to jest kolejny odcinek z Case Clickera.
Teraz nie będzie faila. Tak widzicie? Coś się zmieniło. Dziwota? Czy nie dziwota? O, zobaczmy meczyki. Grają teraz. No to zajebiście i ładnie.
Ja pierdolę.
48, a zbieram do 50 i usuwam najtańsze kasy.
No dobra.
A co mi tam, wjadę jeszcze kolejny raz.
Możecie się
zorientować, o co chodzi w tym odcinku. Będziemy robić jackpoty. Dobra, za 65 to jest gówno. No za 700 to jeszcze. Seryjnie takimi gównami mi będą wjeżdżać. Przy 15 sprawdzamy, co nam wrzucili. Wow. 2000. Wow, na 16 nawet.
Karambit Tut Factory New Bayon.
Ale to jeszcze nie jest coś w tym deseń, co ja... Bo przypadkowo mi się usunęło nagrywanie. Samoistnie. Dobra, pokażcie. Czekajcie jeszcze. Muszę to zrobić, muszę zasejwować grę. Zaloadingowanie będzie za 8 godzin. 8 plus 7. Nie chce mi się liczyć. No dobra. Nikt tam nie pisze na fejsie. W ogóle zamuła na fejsie. Zamuła na świecie, że Stasiek jest chory i nie może wychodzić. Aby był wrok. Tylko, że jestem chory. Słyszycie nawet po głosie. <coughs> Ale i tak, i tak wiadę jakimiś tam gównami. Do 88. Za 700 tysięcy.
Ty, jak to wygram, to będzie
Tak sobie zwolniłem, bez...
Jak to wygram, to będzie najlepszy
odcinek ever. No i chuja przegrałem. Ale to tam główienko. Dobra, jeszcze raz wjeżdżamy. Chociaż, że tam przegrałem 720 dolarów.
Gorzej by było, jakbym przegrał
te 48. To by było. Wy chyba nie wiecie, co my odpierdalamy na WF-ie. O, Bayonet Tiger Tooth. Naklejki.
Coś za
400 tam wjechało. Czekajcie. I szkoda, że 3. A myślałem, że mi się zduplikowały. Takie
5, 10.
Dobra.
Co kurwa? Karambit Doppler, nie no. Factory New.
Szkoda, że nie ze StatTrakiem. Ale by się opłacało wjechać. Zaraz dobra, czekajcie. Kurwa. By mi nie przeleciało. Jaka skrzyneczka? No, znowu rak. Przecież w skrzyneczkach czasami mam przy nagrywaniu takiego raga, że chuja walę. Czekajcie. Muszę zrestartować. Dobra, tak widzicie. Top speeda mam, SimCity. No, awangardzik. Tak. Night. I noc, czy i noc. No dobra, patrzymy, co nam wyleci. Co nam wyleci? M4, nie? UMP czy Glock 18 Grinder? Za 55. To takie małe chujostwo. No dobra. Niech dalej. Co tu było za dzień?
Co kurwa? Nie no.
Ja tu chyba muszę to wygrać. 5000 w puli, jak ja by...
Jak moje, że...
Jak ja dam 10 tysięcy, to wiecie, co to będzie? A że to ma być najlepszy odcinek ever i największe jackpoty. 2, 5 tysięcy, 8, 9. Jakim cudem.
Chyba
Przejebałem. Chyba przejebałem. Módlmy się.
Kurwa!
Przejebałem. Czekajcie, spróbuję sobie odświeżyć. Adi. Kurwa, nie mogę. Przejebałem moje najlepsze skiny. Dobra.
Ale co?
Co mamy się tam przejmować? Za 50 ktoś wjechał. Dobra. Niech sobie wjeżdżają. Słyszycie teraz mojego tata?
Tak, mam. Master. 2. 150, 76. Nie no. Dobra, czekajcie. Dobra, już jestem. Przepraszam, że mnie nie było, ale wiecie, brat tam wychodził.
I nie chciałem, żeby ten...
Była jego rozmowa, będę zaraz sobie napierdalał w cesika. Mi pozwolił. Dlaczego się już nie włącza? Czekajcie. Postawiam.
Kurwa. Jest fuksem.
No dobra, a co mi tam? I to będzie ostatni jeck na dziś. No zobaczmy, kto wygra, kto wygra, kto wygra, kto, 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 kto.
Dobrze. Kurwa. Teraz będziesz miał dobrze w piździe.
No dobra, widzicie, tylko ładowanie. Już jestem. Dobra.
Dzięki za oglądanie. Siemandero. Nara.